No i dzień dobry Polsko, witam Was bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się jak bardzo ważne są relacje międzyludzkie w miejscu pracy, którą wykonujecie. O tym na pewno dowiedziała się 51-letnia kobieta, która to też się dowiedziała, iż jej koleżanka no jej nie lubi. A w jaki sposób się dowiedziała? Poprzez dolewanie do jej napojów różnych chemikaliów, w tym też kwasu. O całym procederze wiedziała również druga kobieta z 68-letnia, ale nie zamierzała tego przerywać i komuś zalarmować. Eee, obejrzyjmy może nagranie z ukrytej kamery, a potem przejdziemy do całej treści materiału. Ну, вообще, стой и хорбат, как я Ну, Ну, no. no, стой и хорбат, как я здесь. Policjanci z Warszawskiego Śródmieścia zatrzymali dwie kobiety. 56-latka systematycznie dolewała koleżance z pracy trujące chemikalia do szklanek i butelek z napojami. Ich wypicie mogło doprowadzić w konsekwencji nawet do śmierci 51-letniej kobiety. Podejrzana usłyszała zarzuty za usiłowanie spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Grozi jej w tym momencie kara do 20 lat pozbawienia wolności. Decyzją sądu została tymczasowo aresztowana na 3 miesiące. O całym procederze, który zarejestrowała ukryta w pomieszczeniu kamera, wiedziała 68-latka. Nie przerwała go i nie poinformowała służb, za co usłyszała również zarzuty. Grozi jej w tym momencie kara do 3 lat pozbawienia wolności. Została objęta policyjnym dozorem zakazem zbliżania się i kontaktowania się z pokrzywdzoną i podejrzaną. No właśnie, stoi herbatka, więc wiesz. Tak, 56-letnia kobieta powiedziała przez telefon do swojej 68-letniej przyjaciółki. Po tych słowach bez skrupułów dolała 51-letniej koleżance z pracy do filiżanki z herbatą trujące chemikalia, w tym kwas. Te substancje mogły doprowadzić nawet do śmierci. Sprawa rozpoczęła się kilka miesięcy temu, gdy do komendy przy ulicy Wilczej zgłosiła się 51-letnia kobieta. Z jej relacji wynikało, że koleżanka z pracy systematycznie dolewa chemikalia do jej szklanek i butelek z napojami. Kilka dni wcześniej źle się poczuła i poszła do lekarza. Badania jednoznacznie potwierdziły, że ma ona obrażenia wewnętrzne. Gdy wróciła do pracy, zamontowała w pomieszczeniu socjalnym ukrytą kamerę która zarejestrowała jak 56 latka w ciągu kilku dni dolewa jej do herbaty chemikalia, pokrzywdzona przekazała nagrania śródmiejskim kryminalnym z wydziału do walki z przestępczością przeciwko życiu i zdrowiu, którzy na co dzień zajmują się najbrutalniejszymi sprawami. Dziecami policjanci jeszcze tego samego wieczora zatrzymali podejrzaną w powiecie mińskim, została ona przewieziona do komendy przy ulicy Wilczej, usłyszała zarzut za usiłowanie spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, grozi jej obecnie kara do 20 lat pozbawienia wolności. Sąd przychylił się do wniosku prokuratury rejonowej Warszawa Śródmieście stosując wobec 56-latki tymczasowe aresztowanie na okres 3 miesięcy. Z uwagi na charakter tej sprawy policjanci z Wydziału do walki z przestępczością przeciwko życiu i zdrowiu śródmiejskiej komendy skrupulatnie prowadzili dalsze czynności procesowe i operacyjne. Wszystkie te działania ukierunkowane były na zebranie materiałów dowodowych. W ubiegłym tygodniu zatrzymali przy ulicy Lwowskiej drugą osobę w tej sprawie 68-letnia kobieta wiedziała o truciu 51-latki jednak nie przerwała tego procederu. Jak wskazują ustalenia policjantów, rozmawiała przez telefon z podejrzaną, gdy ta chwilę wcześniej dolała pokrzywdzonej groźne chemikalia do filiżanki z herbatą. Kobieta usłyszała zarzuty za niezawiadomienie służb o przestępstwie, grozi jej do trzech lat pozbawienia wolności. Została objęta policyjnym dozorem oraz zakazem kontaktowania się z pokrzywdzoną i podejrzaną. Z materiałów zgromadzonych w tej sprawie wynika, że powodem działania kobiet był konflikt zawodowy z pokrzywdzoną. Wszystkie pracowały w jednym z zewnętrznej firmie sprzątającej biurowce przy ulicy Myśliwieckiej. W toku czynności w tej sprawie policjanci zabezpieczyli toksyczne środki sanitarne, butelki z napojami, do których dolewane były chemikalia oraz inne przedmioty i substancje stanowiące dowody. Postępowanie w tej sprawie nadzoruje Prokuratura Rejonowa Warszawa Śródmieście. I teraz, moi drodzy, mam tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Po pierwsze, zachodzi pytanie, jak bardzo trzeba kogoś nienawidzić, żeby dolewać mu do napojów, do żywności, środków chemicznych. Czy człowieka, człowiek już stracił resztki empatii, moi drodzy? Ja rozumiem, że można. Ja pracowałem w różnych zawodach, zresztą wiecie na czym skończyłem, i tam też relacje międzyludzkie nie były zbyt kolorowe, moi drodzy, ale nigdy w życiu by mi nie przyszło na myśl, żeby komuś robić krzywdę jeszcze w tak. Hamski sposób. Moi drodzy, takie dolewanie komuś środków chemicznych może spowodować długotrwałe choroby, może spowodować również śmierć. Może spowodować tą śmierć w bardzo ciężkich okolicznościach i warunkach, w potężnym bólu i bez możliwości jakiegokolwiek ratunku. I to tylko dlatego, że nie dogadywaliśmy się w pracy. Moi drodzy, co się z nami, ludźmi, dzieje? Jak w ogóle Sytuacja pod film, moi drodzy, tak naprawdę. no Ja nie spotkałem się nigdy z sytuacją, żeby ktoś tak hamski, bezczelny, no i też niebezpieczny sposób, mimo wszystko e, próbował u, otruć drugiego człowieka, zrobić mu krzywdę i to na płaszczyźnie koleżanek z pracy. A, na płaszczyźnie koleżanek z pracy, w której sprzątają wieżowce. Co chodziło o to, że koleżanka ma lepsze pokoje, nie wiem, więcej wieżowców do sprzątnięcia. Co mogło być powodem? Na razie tego się nie dowiemy, bo jest to, to w toku postępowania. Być może kiedyś ujrzy to światło dzienne i dowiemy się, co mogło być tak naprawdę powodem tak wielkiej nienawiści, która doprowadziła do tego, żeby jedna kobieta drugiej kobiecie, zresztą nieważne, jeden człowiek drugiemu człowiekowi e, robił tak hamski numer. No i jak bardzo trzeba kogoś nienawidzić, żeby zmarnować sobie tak naprawdę resztę życia? Umówmy się, 51-letnia kobieta, jeśli by trafiła na 20 lat więzienia, no to najprawdopodobniej może nie dożyć nawet samego wyjścia, a jeśli dożyje, no to będzie po prostu raczej już na ostatniej drodze po kryminale, po 20 latach, moi drodzy. Co trzeba mieć w głowie, żeby zaryzykować 20 lat pozbawienia wolności, na to, żeby się odgryźć koleżance i to w pracy, moi drodzy? Ta jedna kobieta drugiej kobiety nie skrzywdziła w jakiś taki sposób, przynajmniej na ten moment o tym nie wiemy, żeby ta się dopuszczała aż tak poważnych czynów. Ja na ten moment bardzo Wam serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku. Chciałbym bardzo serdecznie, i tutaj chwilę sobie poświęcę, podziękować wszystkim wspierającym, zarówno na moich live'ach, które odbywają się codziennie o godzinie 19.30, a na które serdecznie Was zapraszam. Na razie są one jeszcze na YouTubie i na Kiku, ale niedługo po prostu będą się odbywały już tylko na Kiku, a na YouTubie zostaną długowymiarowe filmy długowymiarowe, długie filmy chciałbym bardzo pochylić czoła do wszystkich, którzy za pomocą tego linku wysyłają mi jakieś tam wsparcie różne 50, 50, naprawdę jest mi bardzo miło, bo dzięki Wam ja jestem w stanie kontynuować ten content przekazywać Wam informacje, a także być może czasem edukować Was w jakichś sprawach związanych z obsłowaniem z naszą szanowną drogą i jakże profesjonalną polską policją na ten moment bardzo Wam serdecznie dziękuję. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, kto nie dał. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to jest to wspaniały moment, żeby go zostawić tego suba. A ja Was zapraszam, moi drodzy, do pozostałych materiałów umieszczonych na kanale. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Cześć!